You not even the fault. I be going hard. Bitches be quick, but I'm quicker. Bitches be thick, but I'm thicker. She could be rich, but I'm damn. Bitch.
Co to kurwa jest? Kurwa mać! No i co jest z tym ciężkiego? No debil się wyjebał. Naucz się jeździć, frajerze.
Kiedy tam się urodziłeś? Teraz powiedz. piątego kwietnia? piątego marca?
Nie, dziewięćdziesiąty pierwszy, dziewięćdziesiąty pierwszy.
dziewięćdziesiąty pierwszy, ale dzie- dzień, miesiąc.
Dzień, październik.
Mam to szczęście, wysyłacie mi czasami prezenty. Uwielbiam prezenty i przez to lubię was bardziej. <laughs> To jest żart. Lubię was, jak piszecie zabawne komentarze. I dostaję czasem fajne rzeczy, na przykład paczki z tajemniczymi rajstopami. Nie wiem, co jest w środku. To może być bomba. Dostałam dwie paczki, jedną i drugą. Ale tutaj jest więcej, więc myślę, że otworzymy tą. U, folia bąbelkowa. Nie daj się, nie zmieniaj tematu. Mamy tutaj trzy pary. Rozmiar dwa, jakby ktoś pytał. Uuu, są piękne. I jedne to są pończochy, drugie to są ażurowe czarne, a trzecie są ażurowe białe. Przymierzamy najpierw ażurowe białe. Spójrzcie. Tutaj jeden procent bawełny. Są beżowe? Uważajcie, to co jest na zdjęciu nie zawsze z tym, co jest w środku. Remember that. Są beżowe, to znaczy, że mogę mieć czarne szpilki do nich. <gasps> Ale są deli... O Jezus, już je uwielbiam. <gasps> Ale znając życie, ich żywot będzie krótki. Ze mną? Ze mną na pewno. Przymierzamy. O wow! <gasps> Widzicie to? Uwielbiam je, są naprawdę śliczne. To jest drobna siateczka, więc właściwie od razu wplotła się w kolor mojej skóry. A nie mogę przestać się na nie patrzeć.
Ciekawe, czy jakiś popaleniec wysyła takie rzeczy, na przykład, nie wiem, spuszcza się na te rajstopy i, i potem patrzy na te tyły i mówi, o tak, masz p***, da ci p***.
Kogo my tu mamy? Z nami Mieszko, Popek, ta stara k***a, a nie, sorry, to Kaśka Piasecka. Boże, Kaśka, wy mi się tak mylicie. Ze starą rejenta. Pudzian był drugi w kulach, za to Kaśka Piasecka do kul jest zawsze pierwsza. Kaśka jest tu z polecenia. Pudzianowi polecali ją jego tirowcy. Kaśka myli mnie z Paczesiem, bo jest ślepa, za, no, za to na pewno rozróżniłaby nas po smaku. Kaśka w ogóle śmiała się z moich tekstów, nie? Które mówię na stand-upie. Co ciekawe, te teksty też zajęłem Kaśki klientom. Chodzi o teksty ile i myju myju.
To obserwowałam w telewizorze, więc też to się zakończyło w momencie, tak jak i widzowie to widzieli, tak? Nie
Już opowiadam, bo to było od razu przy nas przy komentatorach. Niestety nie wiadomo dlaczego, nie wiedziałem nawet, że obaj panowie mają takie grupy kibicowskie. Doszło do starcia i tam była taka zadyma, że ochroniarze no, mieli spory problem, tak dużo osób się biło łącznie z kobietami. To wszystko było tuż obok klatki. No i niestety tak to wyszło, że trzeba było to zakończyć, no bo w innym przypadku, gdyby jeszcze Jacek Murański coś powiedział, znowu przykładowo o dzieciach Marcina Najmana, no to nie wiadomo, co by się tam wydarzyło dalej, kiedy oni tak już nie chcieli przestać się bić.
Jaki przystojny chłopiec. Za mundurem dziewczyny sznurem, absolutnie do tego sznureczka się zaliczam.
Życie to jest podłe, stary. Życie jest podłe. Uświadomiłem to trzy lata temu, jak spowiadałem się z moich historii z życia. Takich, gdy byłem chudym szczurem, pięćdziesiąt trzy kilo, ważę niby teraz osiemdziesiąt. Nadal wyglądam jak leszcz, ale no całe życie byłem taki, całe życie byłem taki gnojony, dojeżdżany i w ogóle tak.
A czego ty nie masz Faceit Enhancera i Auto Accepta?
Nie, bo mi to nie działało, kur... Potem, <clears throat> potem to odinstalowałem.
Ale ja też na przykład nie wiedziałem, ja nie wiedziałem, że jest Accept nawet.
Nie wiem, to są emocje, ja jestem pojebany.
No i,
No i tak, tak to wygląda.
Nie masz jakiegoś brata?
Co? Gdzie?
Ale co ty się boisz? Boisz się stracić konto na Faceicie, gdzie grasz na szóste levele, jesteś gównem jeszcze?
Nie, jakby boję się stracić szacunku C S-owego, kur... którego ty nie masz. Rozumiesz? Bo nie z kimś w tym C S-ie. Ty jedyne co robisz, to wciskasz skrzynki.
Ale kurde.
O.
Kurwa,
No, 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 reszku, no, reszku. Jakby... Aż mi lekko, aż mi lekko wypieki wyjebano na buzi.
Gdybym nosił morogacie albo żyłbym w celibacie, to bym uciekł, byłbym szybki, aby zmacać twoje cycki. Jeśli mógłbym wybrać pracę zadowolnie jaką płacę, chciałbym zostać masażystą, robić masaż twoim cyckom.
Ja nie byłem z tych, którzy chodzili i, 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 i zaczepiali, bili słabszych, nie? Ja byłem z tym, który no jak do...
Nikt nigdy z nich nie był.
Nie, nie, no, nie, no mówmy się, były, były gnoje, co, co byle się do kogoś dopierdolić, byle nawyzywać, wiesz, no ja, se, ja zawsze się mi gdzieś tam obrywało, ale ja byłem z takich, co, co no nie, no po prostu nie, nie, jak k***a, męczy, o, dam ci przykład, męczyli, chodziłem z psem na spacer na swoim osiedlu, nie? I były k***a, grupa dzieciaków starszych ode mnie, e, co szedłem, na przykład kopnęli mi psa, nie, stary, i, i ja miałem kurwa dwanaście lat i czy, czy, czy zaczepiali mnie, wyzywali, no mówię, naj, naj, najbardziej jak mnie psami męczyli, nie, wiesz, jakieś głupie kur... Ten raz mi ktoś kopnął psa, wróciłem do, do, do ojca, mówię, że tata, no zaczepiają mnie, nie? I co mam zrobić? A to mówi, jak co? No kurwa, wróć się tam, mówi, mówi, strzel mu w mordę. Ja dzieciak mówię, idę, no nie dam psa sobie kopać. I szedłem sam.
Szedłem, mówię, kurwa, no, wyprowadziłem cios, wy nie będziecie mi kurwa bili, nie? I nie bili już, że bili, no, bili, nie, bili, nie bili, ale nie zaczepiali mnie, że to był taki moment kulminacyjny, że mi ktoś psa kopnął, nie?
Słuchaj, no, niestety-
I poszedłem, pamiętam, za dzieciaka, walnąłem jednemu w mordę, oni się zdziwili, że w ogóle przyszedłem sam i, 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 już, i już nigdy wcześniej, i nigdy później mnie nie zaczepiali n, n, na osiedlu. Wiadomo, że to nie jest rozwiązanie i też nikogo nie namawiam do tego.
Raz, dwa, trzy! Mniam! Jeszcze zjem, zjem, zjem.
Ile to jest milion złotych? Dużo. Za milion możesz mieć trzy wypasione gelendy, cztery kawalerki w Zielonej Górze, albo to Porsche dziewięćset jedenaście, które jest do wygrania w naszej loterii. Masz trzydzieści dziewięć złotych? To wejdź teraz na wygraj dziewięćset jedenaście kropka p l, kup e-booka i weź udział w naszej loterii.
A ten Stradale to już też tylko kurwa loterię napierdala?
Dobra, idę na koniec kolejki, żeby chochla zagrzana była. Pan Jakub, zapraszam. Serio, kurwa? Rozbieramy się.
Ja pierdolę, jakie zimne.
Proszę położyć jądra do zważenia. No przecież położyłem. Gdzie? A, dobra, rzeczywiście, nie dowidziałem. Co kurwa? Choruje pan na coś? W internecie mi piszą, że jestem akustyczny. Jaki kurwa? L, L. Ja pierdolę, tu chyba nawet nie ma co psychologa wołać.
Ty kurwa, coś tam jest. Ożeż kurwa. Ej, weź, weź rejestrator, nagraj to kurwa. Ej, co to? O kurwa, spierdalaj.
Tymek, kto będzie w dwa dwa dwa? Można otworzyć?
Zajęte.
Dzień życia asystentki posła, Komisja Śledcza do spraw Pegasusa. To fajnie, że... Fajnie, że jeszcze mi komputer wyjebało. Nie znam się, ale podobno nie wolno trzymać suchych kwiatów, bo wtedy wy, wtedy miłość usycha. Nadia to napisała.
I promise, Maddie, I'll change, I'll grow, I'll be better.
Nadia, co ty p***lisz?
Dopełni całą tą kompozycję.
Co ty kurwa, co ci się dzieje?
Dałam
Oficjalnie jednorazówki zostały zakazane. Dzisiaj została podjęta decyzja o zakazanie jednorazówek na terenie całej Polski, czyli prawdopodobnie już od poniedziałku lub następnego miesiąca nie będziecie mogli ich właśnie kupić.
We Were Here w Multim trzy lata temu grałeś, to pewnie chuj, pamiętasz? To jest to, co graliśmy na streamie, takie kurwa. Pamiętam, pamiętam, jak się zmuszałem, żeby w to grać, żeby wyssać z niego zasięgi.
Dlaczego we wraku Titanica nigdy nie znaleziono ludzkich kości? Ponad sto jedenaście lat po zatonięciu Titanic nadal fascynuje i zaskakuje. James Cameron, reżyser filmu Titanic, który odwiedził i zbadał wrak trzydzieści trzy razy, twierdzi, że spędził na statku więcej czasu niż jego kapitan i powiedział: widzieliśmy ubrania, widzieliśmy pary butów, co zdecydowanie sugeruje, że w pewnym momencie znajdowało się tam ciało, ale nigdy nie widzieliśmy żadnych ludzkich szczątków. Jest to fakt, który doprowadza wyznawców teorii spiskowych do szału, ale istnieją doskonałe powody, dla których nie znaleźliśmy ciał ponad tysiąca pięciuset osób, które zginęły, gdy statek poszedł na dno. Pierwszy, mniej ciekawy powód jest taki, że kamizelki ratunkowe noszone przez wielu pasażerów i załogę pozwoliły im wypłynąć na powierzchnię, a sztorm po zatonięciu prawdopodobnie szybko zmiótł ciała z wraku, podczas gdy prądy oceaniczne rozniosły te ciała na ogromnej powierzchni. Ciała uwięzione w samym wraku prawdopodobnie również zniknęły dzięki pracy ryb i innych organizmów, ale przecież kości znajdowano na innych, znacznie starszych wrakach statków, więc dlaczego nie na Titaniku? Wszystko przez głębokość. Na głębokości poniżej dziewięciuset metrów występuje tak zwana strefa kompensacji węglanu wapnia. Woda w głębinach morskich jest nasycona węglanem wapnia, z którego głównie składają się kości. Na dużych głębokościach jest znacznie mniej węglanu wapnia, więc woda wciąż może go przyjąć, więc gdy morskie stworzenia zjedzą ciało i odsłonią kości, te po prostu się rozpuszczają, co nie dzieje się na mniejszych głębokościach. Ale są tacy, którzy uważają, że w zamkniętych częściach statku, takich jak maszynownia, gdzie woda mogła nie być w stanie dostać się do środka, wciąż mogą znajdować się zachowane ciała.
Czarny odbyt. Po chuj. Ale po co? Po co?
Za City handlowym, tu gdzie jest Castorama? Proszę zobaczyć, kurwa. Jeden, drugi, trzeci spowalniacz. Pierdolę to, kurwa, wam pokażę, jak to się robi. Robisz tak i tu, kurwa, przeszkody zajeba. To robisz sobie, a nie ma samochodów, to robisz tak. Jeb, kurwa. I chuj wam w dupę z tymi spowalniaczami, kurwa, które rozpierdalają tylko samochód. Kurwa, co za...
U.
<laughs> Przyśniło mu się, biedaczek. Ciekawe, czy koty śnią. <laughs> O, to są w kurwę zajebiste.
Mister Chief, face the camera.
Ty pisze i te Polaczki, co myślą, że ich B pięćdziesiąt osiem robi wszystkie auta, szrot ze Stanów pięćset koni po taniości. A zwykle wolno ssące czterysta H P cię robi tyle warte wasze K U M W. Zapraszam, zapraszam na kreskę tak zwaną, pojazdem spalinowym. Ja przyjadę motocyklem. Porozmawiamy wtedy.
Hej malutka, pani z TikToka powiedziała, że od teraz trzeba wpierdalać marchewki. Masz. Co na mnie syczysz? Pani tak z TikToka powiedziała, ona jest mądra, ty musisz jeść marchewki. I chuj. Nie będzie królików. Sama będziesz królikiem baksem. Masz jedną, drugą, trzecią. A, żebyś się najadła. Smacznego. Co się tak patrzysz smutną miną? Zaraz ci cebulki dam. To se zaraz sałatkę skroisz. Odrzuciło cię.
No przez smoka mnie bije! Rozjebie ten komputer zaraz! Co za p***ana gra! Do kurwa, no nie mogę, no!